No dzisiaj jest ten dzień, że zbieramy jabłka. Spady tak zwane, czyli jabłka, które spadły. Na skupie zawozimy. Takie, one są dość brzydkie, ale jeszcze nadają się do czegoś. Najwidoczniej skoro je przyjmują na skupach. trzydzieści pięć groszy była ostatnio cena za kilogram takich jabłek. One są lekko niektóre poobijane, nadgniłe. No nie jest to lekka praca, trzeba się naschylać. Ale już jak taka skrzynia paleta jest pełna, czy druga. O, sześć tato.
Zbieramy jabłuszka.
Tak, na skup.
Wiatr jeszcze zrzucił rano był.
A no tak, bo było, było wietrznie, to pospadały jeszcze. No i tych rzędów to jest kilka. O, właśnie tak na kucaka trzeba zbierać.
Ale gimnastyka jest dobra, bo wszystkie mięśnie pracują.
Dobra jest. Ja cały mokry już jestem. No, <laughs> to prawda.
Także zbieranie jabłek to jest bardzo dobrze wpływa na odchudzanie.
No to, bo patrz. Świeże powietrze, skłony. <laughs> Cały czas tutaj schylony trzeba być.
No i wszystkie mięśnie tu pracują. Mięśnie brzucha,
Tak. Mięśnie nóg, ud.
tu pupa cały czas.
Pupa też, no. Ramiona też.
Ramiona też, bo trzeba podnosić, rzucać.
No. No i się tak zbierało. Nic się nie marnuje u nas w sadzie. Nawet takie bidoki, które pospadały.
Jak to nazywają? Dawniej to na takie jabłuszka to mówili lesioki.
Lesioki? <laughs> Dlaczego? W lasach takie rosły.
No w lasach takie.
Na dziko, nie? <laughs> No to są dość stare jabłonie już, to też niektóre, niektóre z nich dają takie małe jabłka. Zależy od gatunku. One mają no, ponad trzydzieści lat mają, także już swoje wyrodziły.
Od odmiany zależy.
Ale dajemy im jeszcze szansę, niech rosną. O, takie zgniłki trzeba przejść czasami po sadzie, zrzucić.
Ale co, i ładne jabłko.
No ładne, wiecie jak pachną?
O, na przykład tutaj.
Wiecie jak one pachną?
O. To co na Jonatan to taki rośnie na wielkość.
Oryginalnie.
Taki rośnie, bo to jest jabłko sześć do sześciu, do, do sześciu jak ma, to już dobre jest.
Mhm, średnicy.
Średnicy.
No to, no, to jest Idared już. No to, to Idared to już jest, to już jest, to już jest.
A, to jest młode drzewko. Ej, takie to ja sobie zjem nawet chyba.
A gdzie taki? To niedojrzałe.
Ja lubię, ja lubię takie kwasiury.
O, to już jest większe. No jeszcze, bo to e, czy Jonatan, czy Idared to dopiero zbiór jest w październiku.
Mm. Mm.
To są późne odmiany.
Mm. Dobra.
Zbieramy dalej jeszcze.
Zbieramy dalej.
Zbieramy.